Witajcie kochani, witam serdecznie na horoskopie miesięcznym. Wszystkie osoby spod znaku ryb. Dzisiaj mamy energię wiodące tego miesiąca. Zacznijmy sobie od pierwszej energii, <clears throat> która nam się tutaj dla osób spod znaku ryb w tym czasie chce zaprezentować. Co tutaj dla ryb poprosimy? Pierwsza wiadomość. Mhm. Ale piękny ptaszynek. Common Loon. Tak się nazywa. O, jedenastka. Wow. Jedenastka w jedenastym miesiącu. No, ważna kwestia. Druga czakra. Czakra na przykład kreatywności. <clears throat> Mhm. W coś będzie trzeba zanurkować głębiej, słuchajcie, albo będziemy chcieli zanurkować. Może w relację, związek. Oj, czuję, że ktoś się tu oświadczać chce. No nie wiem, czy koniecznie w listopadzie, ale taki pomysł może się tutaj <clears throat> rodzi. <clears throat> Natomiast ktoś tu się boi, że zostanie odrzucony. No wiesz, jak się nie przekonasz, to się nie dowiesz, nie? <clears throat> Na pewno temat podświadomości w tym czasie czuję, że jest bardzo dla Was ważny, kochani. Temat przodków też czuję, że jest bardzo ważny. Praca ze snami jest bardzo ważna. <clears throat> I to, co się będzie Tobie prezentowało jako odbicie w zachowaniu innych osób, czyli taka Twoja projekcja w zachowaniu innych osób w tym czasie, w listopadzie, będzie super dla Ciebie ważne. Dobra, co dalej? <clears throat> Widzieliście, jak szybko wyskoczyły. Dobrze, że tam mam półkę. Się zatrzymały. Mhm. <clears throat> Tak, czuję, zobaczcie, mamy surrender, czyli pozwól sobie, aby się poddać transformacji ewidentnie jakiejś, czyli jakąś przemianę tu przechodzisz. Jak to wypadło, tak? Czyli to było najpierw, a to później, dobrze. I czuję, że tutaj, <clears throat> no właśnie raz, że <clears throat> zobaczcie, czakra gardła, czyli tak, rozmowy będą ważne, komunikacja będzie ważna, ale to nie tylko rozmowy <clears throat> z tymi naszymi żywymi, ale czuję, że jakieś informacje od osób, które już odeszły, także tutaj docierają do osób spod znaku ryb. Oczywiście chodzi o te osoby, które oczekują takiej informacji, proszą o taką informację, pragną takiej informacji. Tak, jak najbardziej. Ja czuję, że jest to czas, kiedy <clears throat> będą przychodzić nam informacje, które są dla nas ważne. Bierzemy pierwszą, mamy siedem mieczy, czyli to jest coś, co powraca, ewentualnie coś, co pojawia się nowego. <clears throat> Ciekawe, bo nic tu nie zmieniałam, a mam takie poczucie, jakby to było ciaśniej. Czyli może ktoś ma takie poczucie, że się zrobiło ciaśniej, al... <clears throat> Ojejku, i ta czakra gardła, co tu się dzieje? <clears throat> hmm. Komuś jest niewygodnie. Ale może nie mówi o tym, ucieka przed rozmową. <clears throat> Tłumi uczucia, emocje w sobie. Tłumi to, co chce powiedzieć w sobie. Zobaczcie, król kielichów, ale król mieczy idzie z odsieczą. Bo to jest czas, kochani, żeby właśnie powiedzieć. Żeby właśnie usłyszeć. Żeby odpuścić pewne rzeczy, żeby pozwolić, żeby pewne rzeczy się przetransformowały. Dokładnie, olśnienie, zobaczcie, przebudzenie. Bo tak, to jest to, co powraca, ewentualnie co nowego. I tu mieliśmy siedem mieczy, król kielichów, król mieczy. Teraz relacje, związki, miłość, sprawy prywatne. Wow! No, potężne przebudzenie, olśnienie, zrozumienie czegoś, kogoś. <clears throat> Trzy pentakle. Nowa współpraca, chęć współpracy, e, mediumowanie, ale to takie na zasadzie mm, przekazywania informacji, to różne czuję tu rzeczy, czyli też no medium to bardzo aktywne są w listopadzie, wiemy o co chodzi, jak ktoś ma ten dar, to, to wie, rozumie i tak dalej, natomiast ja tu czuję, że <clears throat> ktoś tu potrzebuje mediacji w związku. <clears throat> Bardzo to gardło mi coś tutaj chce zaprezentować. Dobra, oficjalny obszar. Dwie buławy, dziewięć pentakli, uuu, i karta śmierci i odrodzenia. No tu się szykuje dla kogoś <clears throat> lepsze stanowisko, lepsza praca, lepsza płaca, lepsza oferta, nowe, lepsze możliwości. Czuję, że tu dużo dobrego, ale musisz się zdecydować, musisz się odważyć. Czuję, że tu są osoby, które boją się odważyć. Boją się do czegoś stawić, boją się do czegoś e, zgłosić. Boją się do czegoś zgłosić. <clears throat> Może jest jakiś konkurs na jakieś stanowisko. Coś tu, widzę, że coś tu jest, zobaczcie, krzywo. Nie dość, że ciasno, to jeszcze krzywo. To dla kogoś będzie informacja albo jakieś potwierdzenie. No dobra, okej, idźmy dalej. Rady i ostrzeżenia dla osób spod znaku ryb na listopad. <clears throat> Pięć pentakli. Uwaga na pieniądze w tym czasie, żeby nie wydawać. Nie dziel skóry na niedźwiedziu. To usłyszałam, ale to ktoś mówił właśnie tak pomału. Może to jest dla ciebie znaczne. I karta gwiazda, czyli pięć pentakli, karta gwiazda. <clears throat> Rada i ostrzeżenie. Uwaga na zdrowie, uwaga na pieniądze, uwaga na radykalne jakieś działania, wydatki. Uwaga na to, żeby właśnie nie dzielić skóry na niedźwiedziu, czyli nie wydawaj czegoś, czego nie masz, albo nie wydawaj zanim nie zarobisz, czy nie otrzymasz. Mm. Dobra, okej, idźmy dalej. Co odchodzi? O, dziesięć kielichów, no, ktoś tu się na pewno zakochał. Mhm. Ktoś tu się zakochał, były zaręczyny, albo teraz są, albo były plany y, daleko idące, powiedziałabym e, tak. No ktoś tu się boi wejść w związek małżeński, może już był wcześniej w związku małżeńskim, ale ewidentnie jest pokazane, że myśli o tym. Rozmowy są na ten temat. Więc jeżeli to ty się boisz, ktoś będzie chciał z tym o, z tobą o tym pogadać. Jeżeli to ta osoba się boi, ty pewnie będziesz organizować kogoś, żeby z tą osobą pogadać, rozmawiać, uspokoić tą, ten lęk wewnętrzny. Masz tu dużo przewodników, którzy ciebie wspierają, szczególnie w tym czasie jest to ważne. I te, ci przewodnicy są i oni patrzą na ciebie. Mam takie poczucie, że dla kogoś motyle są istotne, dla kogoś właśnie jakieś azjatyckie klimaty są istotne, ale dla kogoś, może to, kochani, to będzie dla kogoś, to będzie dla kogoś konkretnego, może dla jednej osoby. Coś ładnego, co jest w słoiku, albo w szklance, albo w szkle zamknięte, może to być taka kula, wiecie, z wodą w środku, albo coś innego. To będzie dla ciebie znak i symbol, że ta osoba, ten, ten twój, ktoś, kto odszedł po prostu z tego świata, jest przy tobie i ciebie wspiera, szczególnie w tym czasie. Teraz. <clears throat> Dobra. Co nadchodzi? Królowa buław. Pięknie. Osiem buław, jeszcze piękniej. Zobaczcie, widać tą komunikację. Pięć kielichów. No, tu by trzeba jakiś żal, uraz, pretensje e, uwolnić. Może chodzić o jakąś żałobę, może ktoś faktycznie cierpi jeszcze po stracie kogoś, ale tu jest czas na to, żeby się uwolnić od tego. Listopad, grudzień, ja czuję, że tu będziesz nad tym pracować. I przewodniki, przewodnicy, powiedziałam przewodniki, to też ciekawe, to może dla kogoś ważne, <clears throat> będą cię wspierać tutaj w tej twojej drodze. Natomiast zobacz, co jest ważne. Wezmę to nam jeszcze, bo tu księżyc, czyli są jakieś niewyjaśnione rzeczy, <clears throat> które chcesz wyjaśnić i trzeba by tu sobie pozwolić na głębszą refleksję, zanurkowanie w tym temacie.
Mm. Tak. Takie podsumowanie tego, co się wydarzyło, ale jednocześnie z chęcią wydostania się, bo później mamy koło fortuny, więc możesz się wydostać, kiedy sobie pozwolisz na to, albo zatrzymać się tu i zablokować i siedzieć w tej energii pustelnika dłużej, prawda? I cały czas jak patrzę na tą kartę medytacja, na ten tekst meditate, to mam takie poczucie też, że widzę mediacja, czyli med- mediowanie właśnie, czyli chęć pogodzenia czy porozumienia, prawda? Może ktoś będzie chciał wyciągnąć rękę, może to ty do kogoś. <clears throat> Czuję, że tu dla kogoś to jest i będzie ważne, właśnie jakieś porozumienie. Ciekawe, bo mamy tak, sztuka, kwarc z rutylem, czyli randki, randeczki, spotkania w jakimś fajnym miejscu, gdzie muzyczka gra na przykład, czuję jak najbardziej. Uuu, no, słuchajcie, romansem gorącym zawiało, czyli jakaś pasja, namiętność, jakieś seksualne kwestie tu się pojawiają. Zobaczmy dalej. Czyli ktoś by ciebie chciał albo na randeczkę zaprosić, albo ty kogoś, albo właśnie te randeczki są w trakcie. No coś tu się dzieje. Może ktoś otrzymać zaproszenie na przykład gdzieś, gdzie jest sztuka, czyli teatr, kino, galeria sztuki, wernisaż, no i tak dalej, i tak dalej. Wszystko, co, co takie piękne ze sztuką związane, albo zwiedzanie na przykład takich pięknych miejsc, zamków na przykład. Zobaczyłam, że ktoś gdzieś na zamku e, oświadczał się, uuu, oświadczył się albo się oświadczyć chce. Uuu. Hmm. No oczywiście ktoś tu jest w azjatyckich krajach albo się wybierał, to jest tutaj oczywiste, <clears throat> albo gdzieś w jakichś egzotycznych, ale słuchajcie, pogadać trzeba, bo ja teraz czuję, jakbym miała w czakrze gardła normalnie piasek. Tak aż drapie, tak aż, czyli ktoś tu bardzo długo nie gadał albo nie powiedział komuś czegoś ważnego, albo z kimś bardzo długo nie rozmawiał i się uzbierało jakieś rzeczy, które chciałoby się wypowiedzieć do tej osoby. No, tak czuję. No dobra. Odpowiedzialność. Teraz wam wymienię te wszystkie minerałki, które tu się pokazały i ciemność. A to tu, to tu. No trzeba wejść w ciemność na chwilę, żeby pomyśleć, żeby tej mądrości zażyć. Czyli chodzi o ten spokój nasz, o tą wewnętrzną energię, do której musimy zanurkować.
Uuu, i mamy miłość. Zobaczcie, mamy miłość i seks. Ideał. <laughs> Prawda? Wszystko jest. W znaczeniu w relacji, że jest i uczucie, i emocja, i pasja, i namiętność. To mam na myśli. I tu ktoś, ja czuję, że boi się wziąć odpowiedzialność za... Albo ktoś się boi zakochać, albo ktoś boi się, że ta relacja zaburzy spokój i pokój tej osobie. Um, jejku, ile tu lęku czuję. Tak, kochani, oczywiście wracacz też może wrócić z przyszłości. Były, była ktoś, z kim nie ma się kontaktu, albo z, kim, z kimś, z kim jest jakaś separacja, albo przyblokowanie. Tutaj jakieś następuje przebudzenie, olśnienie, chęć pogadania czy mediacji właśnie. Czuję, że tu ktoś bardzo tęskni też. No nie wiem, czy to w listopadzie się dla każdego wyjaśni, bo tu dalej ktoś tęskni. Grudzień powiedzmy, prawda? No, jeżeli ten ktoś odszedł z tego świata, no to cóż nam pozostaje, jak nie tylko e, tęsknota, prawda? Wow, to jest niesamowite. Zobaczcie, tak tasowałam, tasowałam i przodkowie się pokazali. No to muszę wziąć. I tu jeszcze przenikanie mamy, czyli faktycznie listopad to jest taki czas, kiedy te, ta zasłona między tymi światami jest cieniutka i się przenika to wszystko, prawda? Tak więc czuję, kochani, że ten listopad jest niezwykle magiczny dla osób spod znaku ryb. Dużo się może wydarzyć, dużo też dobrych rzeczy tu czuję, że się pojawia. Uważaj, żeby wybierać to, co dobre. Bo tu zobacz, rady i ostrzeżenia. Masz pięć pentakli albo gwiazdę, czyli tak naprawdę to, w co zainwestujesz, poprowadzi ciebie którąś z tych ścieżek, albo wspaniałą ścieżką prowadzącą cię do spełnienia twoich marzeń, pragnień, albo tą ścieżką samotności, trudu i jakiegoś takiego, czuję wyrzutu też, ale tu głównie samotność czuję. Więc uważaj, żeby nie wybrać niewłaściwej ścieżki. I to słuchajcie, bardzo często jest tak, że po prostu nie podejmując decyzji, nie podejmując decyzji, już dokonujemy wyboru. Kiedy jesteśmy bierni, kiedy jesteśmy pasywni, wtedy już dokonujemy wyboru, prawda? Kiedy za długo czekamy, kiedy się boimy, wtedy już dokonujemy wyboru. I zobaczcie, na spodzie jeszcze jest, podniosłam nam transition, czyli to jest czas, żeby pójść dalej. Zobacz, to jest taka piękna brama, a ona tu czeka jak, jak jeden z tych przodków. Zobaczcie, tu jest jakby lina, tak jak w teatrze na przykład, prawda? Kiedy otwierają tą linę i wpuszczają do środka. Ja czuję, że masz możliwość pójść już dalej i tak jakby ktoś, jakiś twój przodek ci mówił, idź już dalej, to już jest czas na to, ale się wzruszyłam teraz. Tu mam poczucie, że róże są, może dla kogoś róże są znaczne. Oczywiście są tu różne rzeczy, zobaczcie jeszcze, wiecie co wezmę nam to, bo tak ta karta tutaj do mnie mówi, nie wiem gdzie ją położyć, ach, tu dam ją.
Bo tak, czuję, że jakoś wyjątkowo dla osób spod znaku ryb przodkowie w tym czasie będą aktywni, będą się odzywać, będą się chcieć komunikować. O, zobaczcie, jeszcze dalej jest release, czyli uwolnić, czyli coś jest do uwolnienia, może jakieś uczucia, może jakieś emocje, może jakieś myśli, może trzeba z kimś pogadać, może trzeba coś jeszcze wykrzyczeć, prawda? No żałoba ma swoje etapy, fazy i, i trwa tyle, ile ma trwać. Dla każdego to jest inny czas, prawda? Wszystko zależy, kto odszedł, ale też czuję, że może tu komuś ktoś odszedł po prostu w życiu jakby, prawda? Do, do, do dalszego, do czegoś innego, odszedł do kogoś innego, czy do czegoś innego i, i wtedy też przeżywamy żałobę, słuchajcie, jak najbardziej. W każdym razie mam takie poczucie, że w listopadzie podejmujesz decyzję, czy coś budować i tworzyć, spełniając jakieś swoje marzenie, pragnienie, czy to w oficjalnym obszarze, czy prywatnym, czy też pozostać tu, gdzie jesteś, ale jednocześnie czuję, że to się będzie łączyło z samotnością, z jakimiś trudami albo z jakimś smutkiem. Możesz poczuć wtedy e, się źle, zostając tutaj, nie sięgając po to coś. Natomiast wiele osób tu boi się sięgnąć z, z różnych względów. Czuję dużo lęku tutaj wokół e, właśnie sięgnięcia po to coś, co jest tutaj oferowane tobie. No dobrze, kochane rybeczki, tyle dzisiaj. Na koniec jeszcze mamy mini wybierz kartę jak zawsze na trzy możliwości. Możesz zapytać o osobę, sytuację, wydarzenie. Mamy jeden, dwa, trzy. Dla osób spod znaku ryb listopad, jedynka. Tu mamy nie. O, uwaga na pieniądze, zobaczcie. I to pod każdym względem. Nie rób żadnych inwestycji w tym czasie. To się nie opłaci i to, zobacz, broke, czyli może cię naprawdę do problemów finansowych doprowadzić. Natomiast yy, ja bym się wstrzymała tu, no bo macie piątkę pentakli tu, na cały listopad odpuścić sobie jakieś inwestycje, ale planować, myśleć, układać sobie, rozmawiać, to jest tak. Ale nie działaj tu za bardzo, bo jeszcze tu siódemka mieczy. Ktoś tu ciebie chce oszukać albo okraść. Dosłownie tak czuję, jedyneczko. Uważaj. Dwójka. <clears throat> Tu mamy tak. Mhm. Tutaj e, możesz spełnić swoje marzenie, ale musisz się ruszyć do przodu. Zobacz, transition it is moving. Dwójeczko, musisz ruszyć z tego miejsca, w którym jesteś. Musisz tą podjąć decyzję, zostawić to, co było, co się wydarzyło i ciemność jakąś za sobą i ruszyć do przodu. Tylko wtedy jesteś w stanie spełnić to swoje marzenie. Trójka.
Tu mamy nie. E, ojejku. Czuję, że ktoś tu idzie drogą, która wydaje się prosta, ale tak naprawdę jest bardziej zawiła, ale to się okaże później. Natomiast jeżeli wybierzesz prostą drogę, proste rozwiązanie, to czuję, że nie będziesz misiem zadowolonym. Przemyśl to, przemyśl swój kierunek, przemyśl swoją ścieżkę i na twoje pytanie, tak zadane, jakie masz zadane, jest nie. Także uważaj, pięć pentakli jest pod spodem, uważaj na straty. Dobra, kochani, tyle dzisiaj. Życzę nam wszystkim spełnionych marzeń, pragnień, rozmów wspaniałych, uwolnień. Życzę nam, żeby ten listopad faktycznie był niezwykły, piękny, pełen medytacji i refleksji i tranzytu właśnie, czyli idziemy do przodu. Tulę mocno, kochani, do usłyszenia w kolejnych czytankach. Pa, pa.